Witam. Dzisiaj mamy zawieszenie S T, e, dokładnie model S T X A, czyli z regulacją odbicia. Zawieszenie produkowane przez K W. E, no cóż, jako jest, że jest to gwint z regulacją odbicia, czyli to tym pokrętełkiem kręcimy sobie w tłoczysku amortyzatora, to jest to zawieszenie bliźniacze z gwintem K W V dwa. Różni się tylko tym, że K W ma inox, a tu mamy ocynk. Także tak wygląda przedni amortyzator. Jest to kolumna z uchwytem na łącznik, również taki gruby zwój, e, gruby skok gwintu trapezowy i nakrętka identyczna jak w K W, tylko czarna, a nie fioletowa. E, sprężyny żółte, identyczny kolor jak w K W. No i w zestawie mamy osłony, e, z odbojami. Tak wygląda przednia kolumna, natomiast na tył mamy osobno amortyzator sportowy, który również ma tą regulację odbicia pokrętełkiem regulowaną i sprężyny osobno oraz, e, oczywiście, e, regulacja do sprężyn czarne z takim mniej więcej, e, zakresem. Także, mm, jest to zawieszenie do mm, e, Audi S trzy osiem Y, Golfa osiem, e, Skody Octavii, czwórki i tak dalej, czyli ta cała płyta podwoziowa. Cześć.